Widzowie, jak się pali.
Okazała się Holenderka Jessica Schilder.
Jak się jara.
Niespodzianki nie było też w konkursie skoków Wygrała go Jarosława Mahuczich, która została jeszcze
Tam gdzieś. Patrzcie. O, widzowie, widzowie. Patrzcie. Tam się pali.
Coś
Pola się palą.
Będzie widać jeszcze?
unikać tych.
Ale, o kurde.
Przez rynek zatrzymywało się, by oglądać rywalizację lekkoatletek. Z rynku w Katowicach Wojciech Dobiega końca pierwszy dzień festiwalu Czarodzieje na Zamku Czopa na Dolnym Śląsku.
O ja. Tam jest dom. Czy dom Jezus, pożar. W sensie dym.
Poćwiczyć można było między mieszanie eliksirów.
No wiedziałem, że się pole.
Przeprowadzamy tutaj eksperymenty alchemiczne.
Ale dym jest duży dość.
Opowiadamy o życiu alchemików, o tym, kim byli, opowiadamy o Michale Sędziwoju, naszym najsłynniejszym do których będziemy dodawać.
Widzowie, podjeżdżamy tam.
Nasz reporter Paweł Konieczny.
O, tam się pali.
Tajne przepisy magiczne można zgłębić.
Widzowie, niestety musimy zawrócić.
Mogę zamknął to...
Dobra, widzowie, zaraz będzie widać. O, wojskowa straż. Widzowie. Jezus Maria. O, zaraz będzie widać.
Nasi się spóźniają.
O. To jedziemy zobaczyć. Ale już dymu chyba nie widać tam. Raczej już ugasili. Pewnie mały jakiś pożar. Bo chyba będzie widać. O, jest, tam straż była. No i pojechali, tam u góry się pali. Strażacy. Dogaszają, no już wszystko praktycznie ugaszone. Jak straże. Straż przyjechała. Tam wjeżdżają. No już niepotrzebnie, bo już wszystko ugasili praktycznie. Tylko tam żar jeszcze dogaszają. Kolejni strażacy, nie? Ale straż fajna.
Stary, stary grucho.
No ale fajny.
Ale jest.
Normalnie tam pan siedział sam w wozie. Ten, co teraz jechał, kolejny jedzie.
O, następny.
No i y, po prostu, żeby pewnie wodę. P- I kolejny z wodą chyba jedzie. O, to chyba nasz.
To nie jest, to nie jest.
Nie, to nie jest nasz.
O, Sowica.
Siedem straży tam jest. Ja się nie zdziwię, jak jutro to w wiadomościach będzie.